Siemanko, z tej strony Kamyk i już myśleliście, dobra, było trzy dni z rzędu Polish Power, Kamyk na pewno nie da czwarty raz Polish Power dla nas, a tu nic bardziej mylnego, może dzisiejszy odcinek jest nieco później, ale z zaskoczenia też miło jest taki odcinek zobaczyć, a jak wiecie po tytule, duże zmiany się szykują, bo zastanawiałem się, wchodzą kolejne złote karty do składu, czas na zmianę taktyki z cztery cztery dwa, przejdziemy na coś innego w formacji, no i zmianę personalne w zespole oraz czas na nową ewolucję Karbownika na razie odpuszczę. Słuchajcie, pomoc ofensywna Centurionów. Tutaj mamy na to dwadzieścia trzy dni, wiadomo, sporo meczów, bo dziesięć trzeba wygrać, tutaj rozegrać i tak dalej, i tak dalej. No i mamy dwie opcje. Pani Kamczyk i pani, pana Szymańskiego. Pani Kamczyk miałaby na koniec taką oto kartę, czyli osiemdziesiąt trzy tempa, osiemdziesiąt dwa strzałów, osiemdziesiąt pięć podań, osiemdziesiąt osiem dryblingu um, i do tego um, właśnie ten playstyle dodany, e, podania górą, podania dobieg, pod, szybkie podania. Bardzo fajnie, na skrzydło super. Z tym, że pani Kamczyk ma jedną zaletę, która może się przydać w przyszłości. Ona ma alternatywną pozycję P S A i tam wtedy też można dodać jej o wiele więcej tempa em, na takiej pozycji. Szymański, mimo że ma tego cztery overalla em, mniej, to ma panowanie nad piłką już teraz, a gdyby go dorzucić do, em, do tej ewolucji, to właśnie teraz wrzucamy go i zobaczcie, on może mieć taką kartę na S P O. Może te strzały siedemdziesiąt sześć nie najlepsze, ale mimo wszystko dalekie strzały, całkiem e, spoko. Można mu to zboostować przecież e, stylem gry. E, do tego te podania, które byłyby kluczowe. Ja bym w ogóle tempa mu wtedy nie boostował już, bo przyspieszenie i szybkość biegu ma wystarczająco dobrą, ale strzelanie i podania to na pewno bym mu zboostował. Do tego ta zwinność dziewięćdziesiąt trzy, osiemdziesiąt sześć równowagi, jeżeli on ma ten styl panowania nad piłką techniczny i do tego te trzy playstyle w podaniach, to byłby idealny na S P O, mimo że miałby tylko osiemdziesiąt jeden overalla. Więc podjąłem decyzję, że rozpoczynamy ewolucję pomocnika Szymańskiego. To już się podjęło. Czas, start. Mamy dwadzieścia parę dni na to, żeby ten Szymański został ewolucją. Aktywujemy go i wiem, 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 ja już to powtarzałem w, w poprzednim odcinku, wiem o tym, że mogę dwie ewolucje zrobić naraz. Mogę zewoluować jednego, w ogóle tutaj szesnaście dni, koniec, tutaj pięć godzin, więc ten karbownik w ogóle go się nie uda zewoluować, to nieistotne. Ale wiem, że jeżeli zakończy się jedną ewolucję, ale nie odbierze się jej, tylko zacznie się inną, to wtedy po odebraniu tej drugiej można mieć dwie ewolucje naraz. Ja wiem, że, że jest takie coś. Tak czy inaczej, pierwsze zadanie przed nami. pięć asyst Szymańskim, dziesięć meczów trzeba wygrać. No i teraz tak, jak zaliczyć tym pięć asyst? Trzeba zmienić taktykę, wytyczne i to wszystko. Zapraszam do oglądania tego, co teraz się zmieni w tym składzie, bo będą spore zmiany. Słuchajcie, a teraz szybka wstawka, mam dla was coś specjalnego, bo partnerem kanału zostało eTOTO i ma dla was, dla moich widzów, dla was coś specjalnego. tysiąc pięćdziesiąt F C Pointsów za rejestrację. Słuchajcie, co zrobić, żeby zgarnąć te tysiąc pięćdziesiąt pointsów do E A F C?
Wbijacie, rejestrujecie się z kodem KAMYK, pierwsza rejestracja z kodem KAMYK, e, mój, znacie, tutaj macie na ekranie kod KAMYK, później typujecie kupon za minimum dziesięć P L N-ów i otrzymujecie od eTOTO bonus w postaci tysiąc pięćdziesiąt F C. Potem jak wytypujecie kupon, wbijacie na Discord eTOTO i w zakładce hashtag odbierz freebet wchodzicie i tam odbieracie tysiąc pięćdziesiąt F C-ków. Chyba dobry deal, co? Wszelkie linki do rejestracji dla osób pełnoletnich oczywiście i do Discorda macie na dole w opisie, żeby nigdzie wam to nie uciekło. No dobra, ale oczywiście nie jest to jedyna rzecz od eTOTO przygotowana dla was, bo jeżeli zarejestrujecie się po raz pierwszy i dostajecie bonus po rejestracji, który zostaje podwojony. Wpłacacie złotówkę, dostajecie dwa, wpłacacie pięć, dostajecie dziesięć, wpłacacie dwieście, dostajecie czterysta, do maksymalnie czterystu złotych za pierwszą wpłatę. Wpłacasz drugi raz, od tej wpłaty też dostaniesz bonus. Nie wiem, ile razy słowo bonus padło, ale po raz kolejny bonus o wartości tysiąc złotych, tutaj czytam, oraz freebet dwieście dwadzieścia dwa złote do wykorzystania w apce eTOTO. Wszystko to na pewno będzie wyjaśnione, jeszcze raz podkreślam, w linku tutaj, a ja idę stawiać kupon, bo jest y, Liga Europy, jest Liga Konferencji, dla, gra Raków, gra Legia, czas to obstawić. Ja teraz stawiam kupon na stronie, natomiast wy możecie też korzystać z aplikacji. No i mamy Sporting kontra Raków i, i powiem wam, życzę Rako, jeżeli chodzi o Raków, Raków Częstochowa jak najlepiej i dlatego postawię na sześć dwadzieścia dziewięć na remis, ale na wyjeździe, jak Raków zrobi remis, to naprawdę będzie e, cud. W każdym razie sześć dwadzieścia dziewięć na remis Rakowa ze Sportingiem. No i tutaj też e, mocniej po stronie polskich klubów, dlatego stawiam na e, Legię Warszawa. No i tak jak widzicie, e, remis Rakowa ze Sportingiem, wygrana Legii z Zrinjskim Mostarem i e, stawiam i osiemdziesiąt jeden dziewięćdziesiąt dwa do y, wygrania. Także mam nadzieję, że wszystko jest dla Was jasne. Klikacie link na dole, oczywiście dla osób pełnoletnich, zgarniacie wszystkie bonusy razem z pointsami i widzimy się w kolejnych obstawianiach. Mam nadzieję, że będę pomocny w tym, żebyście też wasze kupony wygrywali. Słuchajcie, tak prezentuje się nasz skład, tak prezentuje się ławka rezerwowych. No i co tutaj zrobić, żeby wszyscy byli zadowoleni? Słuchajcie, może wszyscy nie będą zadowoleni, może wy też nie będziecie zadowoleni, ale pierwsze co robimy, to zmieniamy formację na cztery trzy trzy w wersji czwartej, czyli z S P O. Przesuwamy Smolińskiego na lewą stronę, Żurkowskiego na prawą stronę, Kamińskiego na lewe skrzydło, em, Świdra na napad, no i Kownackiemu na razie. Dziękujemy, ale on będzie często wchodził i pani Kamczyk ląduje na prawej stronie, a Szymański wchodzi za Skórasia. I tak to wygląda. cztery trzy trzy wygląda spoko, ale ja nie przepadam za formacją cztery trzy trzy. Moim zdaniem w ogóle już to teraz wygląda o wiele lepiej, ale, ale, słuchajcie, wchodzimy w formację, w własną taktykę.
Wchodzimy w defensywny styl gry, tutaj nieistotne dla tych ludzi, co nie wiedzą, nie, nieważne czy jest defensywny, ofensywny, ustawiamy jak chcemy. Głębokość, szerokość czterdzieści cztery, głębokość siedemdziesiąt jeden, żeby presowali wysoko, um, o to chodzi. Um, zrównoważone, e, bezpośrednie podania, cyk, cyk, cyk i mamy to, jest spoko, ale formacja i uwaga, nie wiem czy was zaskoczę, czy nie, ale nie będziemy grali um, cztery cztery dwa, bo, bo też gdzieś z Szymańskiego dać na atak. Nie będziemy grali cztery, nie wiem, pięć jeden. Będziemy grali cztery cztery jeden jeden w wersji pierwszej, bo tutaj to, ta różnica jest nieduża, bo po prostu się cofają lub nie. E, tylko że Świderski idzie na napad, Żurkowski oczywiście do środka, Szymański, e, tak, tak, zmieniamy Kamczyk tutaj i Szymańskiego na końcu zmienimy z Kamińskim. I tak to teraz wygląda. Świder osiemdziesiąt sześć overall jako ten główny napastnik. Kamczyk z prawej strony, Kamiński z lewej strony, Szymański na S P O i w środku pola Smoliński z Żurkowskim. To jest takie trochę cztery cztery dwa, e, z tym, że Szymański jest bardziej z tyłu, bardziej do rozgrywania. I jeżeli on właśnie ma zdobywać asysty, jeżeli on ma tym dribblingiem przechodzić w pewnym momencie zawodników, to to jest idealna do tego opcja. No i teraz jak te wytyczne sobie um, widzimy. Trzymaj się środka, wybiegaj za plecy obrońców. Tak, dajemy to na Świderskiemu. Z lewej strony wracaj do obrony u Kamińskiego, w pole karne przy centrach i, i to tyle. Z prawej strony wracaj do obrony w pole karne przy centrach. Szymański mm, też wracaj do obrony i, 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 i w sumie trzymaj się środka. Smoliński, zostawaj z tyłu, krycie środka. Żurkowski zosta-, albo nie, Żurkowskiego nawet nie zostawiamy, zostawaj z tyłu. On będzie miał zrównoważony i boki zostawaj z tyłu. Tak to widzę. Zobaczmy jeszcze rolę. Eee, w sumie okej, chociaż Żurkowski, dobra, niech wykonuje. Tak to widzę. cztery cztery jeden jeden. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Zaczynamy ewolucję mm, Szymańskiego. No ten skład ma siedemdziesiąt siedem overalla, więc już całkiem, całkiem wysoko. E, mamy Kownackiego, który z ławki może naprawdę zrobić fajną robotę. Więc co? Czas na kolejny mecz i tym razem czeka nasz mecz w piątej lidze, już pierwszy. A ja w sumie za awans do tej ligi nie wziąłem nic ciekawego. A to idziemy po kolejną złotą kartę. Złoty, zwykły zawodnik, oczywiście z Polski. Słuchajcie, gdybyśmy, gdyby ta seria to byłoby French Power, to mielibyśmy naprawdę sporo tutaj do wyboru zawodników. No ale że jest to Polish Power, no to, e, to grono jest wąskie, ale mamy Nikolę Zalewskiego. E, no i mamy panią Kiędrzynek, tego, tego Zalewskiego to wyrzuciło tutaj tak dużo, że aż wstyd go nie zabrać. Myślę, że na ławkę rezerwowych jak znalazł, weźmy z siedemset pięćdziesiąt, nawet zapłaćmy za niego. Jakie on ma playstyle? Szybko biega, okej, ciekawe. Ciekawe, on też może gdzieś tam do, w przyszłości do ewolucji być bardzo dobry. Zresztą jak większość Polaków, większość kart Polaków może być bardzo dobra Do ewolucji. Tak czy inaczej e, wrzucamy go na ławkę rezerwowych i gramy pierwszy mecz. To czas na weryfikację, czy trener Kamiński e, sprawi, że G K S Giszowiec dostanie baty. Zobaczmy, Oblak, Diego Carlos, Eder Militao, Llorente już po ewolucji, Griezmann, Watkins, Son. No, wszystko co dobre w jego składzie. Klikamy na defensywny, muszę teraz o tym pamiętać. No i zobaczymy, jak formacją cztery cztery jeden jeden będzie nam się grało. Zaczynamy. Ależ fart, Bułka, tam w Llorente wjechał jak dzik, ten Llorente jest straszny, w sensie straszny, jak trzeba przeciwko niemu grać. A teraz jeszcze pani Kamczyk z problemami i przez panią Kamczyk, to ja, to ja podawałem, ale pani Kamczyk niestety podała źle i przegrywamy jeden do zera, Bułka tego nie uratował. Świderski, Świderski, jaki spokój, ale Oblak broni. Teraz Szymański, Szymański strzela. Czemu Świder tam nie poszedł na pełnej? Tego nie wiem. Mógł to dobić, mógł to Świderski do, dobić, ale nie. Teraz pani Kamczyk świetnie. Jeszcze Szymański, Szymański podcinany strzał, ale broni Oblak. No dobijamy się do tej bramki, ale niestety Oblak radzi sobie świetnie. Pani Kamczyk w obronie radzi sobie bardzo dobrze, o dziwo. E, w sensie przejmuje tą piłkę dosyć nieźle, więc e, spróbujmy znowu. No tym razem się nie udało. Szymański teraz do Świderskiego. Świderski! Jak zawinął! Co on ma za uderzenie? To to jest niepojęte. Ale Karol, Karol Świderski, szkoda, że nie ma game face'a, strzela. Zobaczmy na to. Na lewą nogę tak trochę odrzucił sobie tą piłkę od siebie, ale o dziwo to siadło. Mimo że to było blisko bramkarza, to weszło. Mamy wyrównanie. No i po pierwszej połowie mamy to wyrównanie. jeden do jednego. Spoko, mieliśmy chyba więcej szans niż nasz rywal. Um, tam raz pamiętam z głowy, zaraz zobaczymy. No, remisowo pod względem sytuacji, z tym, że my te sytuacje mieliśmy nieco lepsze. Ważne, że udało się e, strzelić na remis i teraz w drugiej połowie przyciskamy rywala i mam nadzieję uda się wyjechać tutaj z remisem, chociaż jesteśmy u siebie. Come on, raz, drugi, trzeci, no nie mogę, dlaczego, dlaczego ta gra jest tak niemiła dla, czasami dla nas? Widzieliście, źle koleś podał, przejęliśmy, ale się nie udało, też źle wyprowadziliśmy piłkę. No i koniec końców stracimy bramkę, mimo że jeszcze bułką przesunąłem się w dobry róg, ale Son uderzył tak dobrze, że ciężko było to przejąć. Niestety mamy wyrównanie. Ach, znaczy wprowadzenie rywala, nie wyrównanie. Szymański przechodzi sobie, Szymański... Szymański! Ależ bramka, ależ dribbling! Sebastian Szymański! No nie dziwię się, że interesują się nim takie zespoły e, po tym, jak dobrze gra i tutaj, i w lidze tureckiej. Tak czy inaczej, dwa do dwóch, szybko doprowadzamy do remisu. No i teraz tylko, żebyśmy nie stracili. Sar trochę szybszy od Karbownika. Sar! Rzut karny. Nie, nie, no po prostu niemożliwe. Rzut karny, naprawdę. Antoine Griezmann jeszcze będzie strzelał.
Jest Bułka, wybronił rzut karny, mamy nadal remis. Nie, naprawdę! Trzech obrońców, Bułka w bramce, strzał dosyć lamerski w środek. I w ten oto sposób mamy trzy do dwóch dla rywala. No nie mogę w tym meczu wyjść na prowadzenie. Ale Świderski, tak jest, trzy do trzech, szybko wyrównujemy. Świderski na zielonym, Karol, dobrze, ten dribbling, ten, ta, ta fizyka, no sprawia, że gra się nim naprawdę nieźle i widzicie, no um, tych prze, przeciwników fizycznie odstawia, ale nie straćmy znowu bramki, co za roller coaster w ogóle e, w tym spotkaniu. Szymański do Świderskiego, Świderski, ale Oblak się przesunął, szkoda. Trochę zmęczeni nasi, nic dziwnego, dosyć mocne spotkanie. Weźmy Modera, wpuśćmy za Żurkowskiego. Słuchajcie, debiut Zalewskiego, dlaczego by nie? osiemdziesiąt sześć tempa, co prawda strzały nie najlepsze, ale to na, na podanie powinno e, starczyć. E, czy mamy jeszcze jakieś zmiany? No mamy tego Kownackiego, ale za Świdra go nie chcę za bardzo dawać. E, tym bardziej za Szymańskiego. Na razie zostawmy tak. Szymański, zobaczmy, ostatnia akcja, trzech zawodników, no ciężko tutaj jest się obrócić, ale jest Świderski na zielonym, Oblak się przesunął. To była szansa na wygranie tego meczu, a tak remis. I to jest najgorsze, że w tej serii taki remis, jeżeli chociaż może teraz z tym błędem, zobaczmy Szymański, Świderski, Świderski na R jeden, Świderski z dryblingiem, Świderski, ballroll, czemu on nie zrobił ballrolla? Nie dało się zrobić ballrolla obok bramkarza. Nie, to będzie remis albo nawet porażka. Nie, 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 nie w ten sposób. Wyratujmy tu chociaż ten remis, chociaż nic tam nie da. Nic tam nie da ten remis, wybijamy jeszcze źle, jeszcze na szczęście zablokowane. I niestety remis, który nie daje nam nic do ewolucji. Straciliśmy szesnaście minut, no ale niestety takie są Division Rivals, bo nie mamy remisu, no ale kurczę, że tam ball roll nie siadł. To było naprawdę, naprawdę blisko tego, żeby, żeby siadło, żeby było blisko. A tak niestety remis, który nic tam nie daje. E, zobaczmy, no trzy trzy expected do trzy jeden expected, więc wszystko tutaj się zgadza. Szkoda, szkoda tej ostatniej akcji tego ball rolla, no i ten Jan Oblak, gdzie tutaj też mieliśmy szansę na wyjście na prowadzenie. Zobaczmy, no tutaj um, próbowałem Świderskim, e, ale sięgnął, sięgnął tutaj. Mimo, mimo dobrej sytuacji e, Oblak przesunął się jeszcze. No nie, to też nie był najlepszy strzał, więc nie możemy tutaj zbyt wiele wymagać. trzy trzy, czyli nic się nie dzieje. Remis, nie dostajemy flagi, więc nie możemy dać playstylu żadnego. Jak chodziło to cztery cztery jeden jeden? Bardzo podobnie do cztery cztery dwa. E, no i nie pozostaje mi nic innego, jak zagrać po prostu kolejny mecz. Mecz z Van Dijkiem i Blankiem na środku obrony. E, Bellinghamem, ewolucją Llorente, Sonem Spotmem.
Słuchajcie, tak dobry jest ten skład mojego rywala, że mam wrażenie, że może nie być najlepszy w graniu. No chyba, że się mylę. Szymański, ale broni Alisson. Znowu dobra akcja, sam na sam wyjście. Ech, I myślałem, że się przesunie, nie, tak to strzelałbym w długi róg, ale widzę, że przeciwnik się nie przesuwa. No też nie mogłem tego wiedzieć przed startem, jakby przed pierwszą akcją, czy przesuwa się na bramce, czy nie, ale wychodzi na to, że nie przesuwa się na tej bramce nasz przeciwnik. To dobra dla nas informacja. Teraz dobrą informacją jest to, że przy piłce jest Świderski. No i teraz może do Szymańskiego! Alisson po raz drugi. Świder teraz wybiega, Świderski, no niestety, no Blanka i Van Dijk'a, jak tu ich obejść? To jest pytanie za sto punktów. Niby już wyprzedzamy, no wiemy, że Świder nie ma najlepszego tempa. Myślałem, że strzałem może zaskoczymy, ale też no ciężko, ciężko, jeszcze Ramirez w środku pola. E, gra się ciężko, ale, ale nikt nie powiedział, że będzie łatwo. Przyjemnie już było, teraz będzie tylko e, ciężko i no widzicie, no ciężko jest cały czas. Tutaj akcja za akcję. E, wszystko na pełnym skupieniu, naprawdę jakbym grał każdy mecz o, o rangę w FUT Champions, tak mniej więcej się czuję, ale teraz zobaczmy, Kamiński, no ale słuchajcie, jak z jednej strony minę zawodnika, to z drugiej jest zawodnik i mamy remis zero do zera po pierwszej połowie. Na szczęście nie straciliśmy, bo mamy solidną obronę, no ale też tylko dwa strzały po mojej stronie do jednego strzału przeciwnika. Mecz z typu nudnych. Świder teraz ma szansę, ma miejsce Świderski, ball roll nieudany, jeszcze przeciwnik źle, przeciwnik w ogóle podaje, powinien do mnie, znaczy w sensie podaje trochę do mnie, ale nie możemy tego przejąć. No i znowu nic z tej akcji nie wyszło, szkoda. Czy to będzie strata bramki? Jest na to spora szansa, ale przeciwnik tam strzelił, gdzie się przesunęliśmy. No niestety, jakby rywal nie jest najmocniejszy w ofensywie, w defensywie. Zresztą zobaczcie, jak defensywnie jest ustawiony. Ma tylko dwóch e, zawodników przy rzucie rożnym. No to wiele mówi e, o jego stylu gry e, i na szczęście tu to przejęliśmy. No Kamczyk, to panowie, panie, do przodu, do przodu. Świder, no nie wyprzedzi e, Świder na pewno e, Blanka i Van Dijk'a. No ale trzeba próbować. O nie, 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 Smolarek, ale bułka broni po raz kolejny. Czas na zmianę, sześćdziesiąta dziewiąta minuta. Pani Kamczyk, dziękujemy. Spróbujmy jeszcze raz, spróbujmy jeszcze raz Zalewskiego. Słuchajcie, Kownacki za Szymańskiego. Spróbujmy w ten sposób. I, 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 i Żurkowski jeszcze, nie no, Żurkowski też jest do zmiany. I wpuszczamy Modera. Nie, Leo! Do X razy sztuka. Niestety. Wpuszczony Leo, ikona Hernandeza, wpuszczony Dembele na boisko. Eee, tro, trochę lepsze zmiany niż <laughs> Moder czy Kownacki.
Szkoda tych niewykorzystanych sytuacji, to na pewno, no ale słuchajcie, chłop ma taką obronę, że tutaj ciężko by mi było przejść e, z zawodnikami stopu, e, a nie, nie mówię już o, o, o Świderskim czy Szymańskim. E, I tak fajnie, że udało się tam parę razy, no ale widzicie, no gdzieś nawet ciężko odebrać, e, udało się nam parę razy przejść pod bramkę rywala, ale no patrzcie, no tutaj ten pressing jest taki, że tutaj nawet przez środek, no widzicie, Bellingham, ja nie jestem w stanie zrobić kroku tutaj, staram się, próbuję, ale to oczywiście nie zawsze wychodzi. No i teraz Llorente kontra Kamiński, no jak myślicie, jak to się zakończy? No na przykład tak, no w ten sposób. I, i tak wyglądają te mecze, <laughs> że po prostu jest ciężko. Rywal musi popełniać jakieś błędy w obronie, w innym wypadku naprawdę jest ciężko. Ta zmiana formacji, czy, czy, czy to dało coś, gdybym grał cztery cztery dwa? Raczej nie, to jest po prostu kwestia tego, że ciężko jest rozmontować e, taką obronę e, takimi zawodnikami, mimo że Świderski ma upgrade i potrafi uderzyć, no ale może teraz jeszcze... No widzicie, no, z lewej strony e, mamy Mendiego, z prawej strony jest e, Llorente po ewolucji e, i tutaj, o, jeszcze to podanie tak, o, jeszcze, o, jeszcze faulujemy Mudryka. No jest ciężko, jest ciężko, co mogę wam powiedzieć, nie będę wam ściemniał. Mam końcówkę, te ostatnie dziesięć minut, e, puśćmy całe, zobaczycie jak to wygląda. Pressing. E, nie mam do kogo podać teraz, e, Karbownik, muszę grać do tyłu przez Piątkowskiego, przywołam sobie tutaj, ale postaram, no widzicie, nawet przerzut jakiś, to jest ciężka sprawa teraz, e, próbowałem spresować, no ale jest Mudryk, pewnie to jest ten Mudryk po, e, po upgrade'zie. E, Matty Cash, ale piłka wychodzi na out. Ciężko, naprawdę ciężko, kiedy rywal potrafi bronić, nawet w mniejszym stopniu, ale ma też tak dobrych zawodników. E, Mudryk, e, jeszcze raz przez środek, ale Kiwior, dobra. No i teraz spróbujmy. E, Kamiński zero jeden, już presja od tyłu. E, musimy rozrzucać na prawo. No tu jest ten Zalewski, wybiegał tam, e, co prawda, e, wiemy kto, wybiegał Świder, ale no, <laughs> ten dribbling, to nie mam gdzie zagrać. Teraz do, do Casha. E, może przez Kownacki, e, przez Modera, Moder, ale to podanie nie wyszło. Jeszcze Nikola Zalewski do tyłu. Do e, Modera. Może drugi remis dzisiaj. Zobaczmy. Trzeba to rozklepać jakoś. Zalewski e, wchodzi w pole karne. Zalewski. Zalewski podanie do tyłu. Świderski. Mamy remis w dziewięćdziesiątej pierwszej minucie. Udało się. Pokazałem wam ostatnie dziewięć minut i Karol Świderski walnął bombę e, przy bliższym słupku i <laughs> dwa mecze, które nam zupełnie nic nie dały w tej serii. No tak jakby ten odcinek mógłby się nie odbić. Pokazałem wam formację, można się rozejść, tak? <laughs> To Division Rivals w tym wypadku. Ja, wiecie co bym dodał a propos tego w Division Rivals? Dodałbym jedną rzecz. Jeżeli obie strony zgadzają się na dogrywkę, to grana jest dogrywka. A, a w tym wypadku zagraliśmy dwa mecze, dwa remisowe, trzy trzy i jeden jeden.
I nic się nie wydarzyło, jakby nagrywam ten odcinek tam, nie wiem, powiedzmy godzinę, tak? I zupełnie nic, <laughs> zupełnie nie miało to żadnego wpływu. Ani na ewolucję, e, ani na, na cokolwiek, nie? I to jest, to jest, to jest ciekawe. Trzy strzały po mojej stronie, pięć strzałów po stronie przeciwnika, tam Bułka dosyć często mnie ratował, no ale ta ostatnia akcja długa, bo pokazałem ją wam, jak ciężko jest gdzieś tu przejść. E, udało się wejść na R jeden, podanie, no i ten strzał tutaj w ogóle chyba Van Dijk nie zablokował. E, Na szczęście, a to, no to, to tutaj powiem wam tak. Gierka chciała, żebyśmy zdobyli tą bramkę, bo zobaczcie na nogi Virgila van Dijk'a i, i, i to wiele mówi o, o tej grze. Niestety, to, ja wiem, że mi się takie coś często zdarza e, e, i, i, i tutaj mówię od razu, że to dlatego, że była dziewięćdziesiąta pierwsza minuta, że przegrywaliśmy i takie rzeczy muszą się dziać e, w tej grze. No i mamy kolejny remis, niestety. Tak czy inaczej, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Przypominam o ofercie od eTOTO dla graczy pełnoletnich. Link macie na dole. No i kto nie chce pointsów, powiedzmy za, za darmo. Jeżeli tak gracie, to, to pointsy wam się przydadzą, prawda? Może traficie coś lepszego niż ja w tym składzie. To było na tyle. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!